Witam wszystkich. Znajdujemy się przed budynkiem Ekonomika. Ja nazywam się Paula, jestem zastępcą przewodniczącej szkoły. To jest...
Ewelina?
Kinga?
Michał.
Dlaczego właśnie ekonomik?
Ekonomik jest bardzo dobrą szkołą, są ciekawe kierunki i technika. Jestem akurat w drugiej klasie technikum handlowego i mi się bardzo podoba. Uczę się przydatnych rzeczy do zawodu i taki, żeby był przyszłościowy, żeby znaleźć pracę w Siedlcach albo w kraju.
Dlaczego ekonomik? Dlaczego chłopaki z Siedlec i z okolic idą do, ekonomi- do ekonomika?
Przede wszystkim dlatego, że zainteresował mnie profil technika logistyka. Jestem również w drugiej klasie. Jestem naprawdę zadowolony ze swojego wyboru. Wiem, że będę miał naprawdę później wielkie kompetencje i będę mógł je wykorzystać w przyszłości do swojego zawodu.
Jaka jest atmosfera w ekonomiku? Tylko nauka tutaj się liczy?
E, oczywiście, że nie, tak jak w każdej szkole. E, mamy w naszej szkole prężnie działającą e, gazetkę Koperek, w której właśnie ja z koleżanką prężnie się udzielamy. E, w gazetce znajdują się nasze artykuły. E, właśnie w poprzednim roku nasza gazetka zdobyła pierwsze miejsce w konkursie Wielka Czcionka, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni oczywiście. E, także mamy działający chór, e, koło takie jakby muzyczne, klasę medialną, w której e, możemy prężnie pokazywać swoje umiejętności, jeśli chodzi o teatr. E, Cóż więcej? Wydaje mi się, że jako ekonomik e, ta szkoła jest bardzo przyjazna, mamy bardzo fajnych nauczycieli, z którymi możemy po prostu się porozumiewać normalnie.
To prawda, jacy są nauczyciele?
No, <laughs> nauczyciele no, są bardzo mili, no możemy się z nimi dogadać, tak. Jest atmosfera taka spokojna, tak mi się przynajmniej wydaje, no tak patrząc na mnie, no ja się mogę na przykład dobrze dogadać z nauczycielami, tak.
Szczerze, jest ciężko?
Znaczy, jeśli ktoś się nie uczy, no to wiadomo, jest ciężko, ale jeśli ktoś się do tego chociaż trochę przyłoży, to jest warto, bo no możemy potem mieć tak jakąś pracę. Dostajemy zawód, y, później nawet dzięki praktykom w naszej szkole, później mamy lepszy start w pracy.
Mm, Paula, y, powiedz, y, jacy wy jesteście? Jacy są uczniowie ekonomika? Co was wyróżnia od y, innych, od, od, uczniów, od uczniów innych szkół?
Od uczniów innych szkół wyróżnia nas to, że jesteśmy bardzo otwarci i chętnie pomagamy sobie nawzajem. Ekonomik jest jedną wielką rodziną, Ekonomik nie jest dużą szkołą, więc na dobrą sprawę każdy każdego zna i pracujemy w przyjaznej atmosferze, co nam każdemu się bardzo podoba. No jesteśmy wielką rodziną.
Michał, to prawda?
Jak najbardziej się zgodzę. Uczniowie naprawdę są sobie pomocni, przyjaźni. Atmosfera jest naprawdę taka luźna, naprawdę jak to w domu, w rodzinie.
Dzięki.
To już drugi dzień otwarty. Co może pani powiedzieć po wczorajszym i już kawałku dzisiejszego dnia otwartego?
Pierwszy dzień otwarty mieliśmy dwudziestego piątego marca. To był dzień otwarty w ramach Tygodnia Zawodowców, ponieważ ten rok szkolny jest przez panią minister ogłoszony rokiem zawodowców i trwał w naszym województwie Tydzień Zawodowców. My przygotowaliśmy bardzo bogatą ofertę i między innymi dzień otwarty. Podczas tego dnia otwartego gościliśmy ponad trzystu pięćdziesięciu uczniów gimnazjów Siedlec i okolicznych miejscowości. Także dzień tamten cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem, a dzisiaj też, jak Państwo widzieliście, mamy dużo uczniów gimnazjów, którzy zainteresowani są ewentualnie kontynuowaniem nauki w naszej szkole.
Y, Jak pani myśli, dlaczego y, zainteresowani są nauką właśnie w ekonomiku?
Ekonomik to szkoła z dziewięćdziesięcioletnią tradycją. Do tej szkoły chodzili rodzice, nawet dziadkowie naszych uczniów. Wiedzą, że jest to po prostu dobra szkoła, dająca porządny zawód, dająca fundamenty do podjęcia pracy zawodowej, a również fundamenty do tego, żeby kontynuować naukę na studiach wyższych. Kształcimy w zawodach, które są popularne na rynku pracy. Badamy losy absolwentów każdego roku i badania te wskazują na to, że nasi absolwenci znajdują pracę w swoim zawodzie. Większość z nich kontynuuje naukę na studiach wyższych, niektórzy nawet po dwa kierunki w Lublinie. I niektórzy też podejmują własną działalność gospodarczą, czy to w zakresie logistyki, czy w zakresie handlu, czy w zakresie prowadzenia biura rachunkowego.
Tylko nauka, czy coś jeszcze poza tym? Przygotowanie do zawodu i koniec?
Organizujemy wiele innych działalności, uczestnicząc, realizując różnego rodzaju projekty współfinansowane ze środków Unii Europejskiej. Właśnie zakończyła się realizacja projektu polsko-niemieckiej wymiany młodzieży. Pierwszy etap realizacji tego projektu, ponieważ drugi etap zacznie się w czerwcu. Projekt polega na tym, że uczniowie z Niemiec i uczniowie nasi odbywają dziesięciodniowe takie wspólne zajęcia w Polsce, a później w Niemczech. My współpracujemy ze szkołą w Oranienburgu. Jest to na, nasz już drugi taki projekt. Trzy razy realizowaliśmy projekt staży zawodowych za granicą. Młodzież wyjeżdżała do Włoch i Hiszpanii na trzytygodniowe praktyki zagraniczne i zamierzamy również kontynuować tę działalność w ramach programu Erasmus plus.
Złożyliśmy projekt na praktyki do Włoch, Hiszpanii i Portugalii. Realizujemy również projekt Zwiększenie potencjału szkół zawodowych na Mazowszu. Projekt bardzo atrakcyjny również dla młodzieży, ponieważ dodatkowe kompetencje i certyfikaty uczniowie pozyskują, uczestnicząc w różnego rodzaju zajęciach pozalekcyjnych, zajęciach z kompetencji kluczowych, zajęciach językowych, zajęciach fachowych z obsługi programów komputerowych wspomagających pracę firmy, jak również w ramach tego projektu uczniowie w wakacje realizują płatny dla uczniów staż zawodowy. To też jest taka dodatkowa wartość dodana tego projektu. Zachęcam wszystkich gimnazjalistów do podjęcia nauki w naszej szkole, ponieważ jest to szkoła z tradycją, a jednocześnie szkoła otwarta na nowoczesność. Szkoła przygotowująca do podjęcia zawodu w przyszłości, ale dająca wiele możliwości w trakcie nauki.
Dziewczyny, y, co wynika tutaj z tego, co tutaj zapisujecie? Ile osób dzisiaj się przewinęło i z jakich miejscowości, z jakich szkół największe jest zainteresowanie ekonomikiem?
Z Siedlec i poza Siedlec jest około stu osób pewnie.
Już, tak?
No, głównie to Iganie, Skórzec, Strzała, Domanice. Powtarzają się miejscowości.
Y, Czyli Siedlce i okolice. Y, przy- Podchodzą tutaj do was, pytają o co, o co najczęściej pytają?
No, Trzeba zapraszać, bo tacy trochę nieśmiali są.
Z jakiej szkoły jesteś?
E, Z Domanic.
I myślisz o tym, żeby uczyć się tutaj w ekonomiku?
E, no myślę o tym, chociaż jeszcze nie jestem zdecydowana do końca.
Jak ci się tutaj podoba, tylko szczerze?
E, znaczy dopiero tutaj weszłam, także jeszcze
I pierwsze wrażenie?
e, podoba mi się ta szkoła. No.
Yy, życzliwi są koledzy? Przyszli.
Tak, są bardzo mili i życzliwi.
Ja jestem z szkoły, z kolegami ze szkoły po, gim, w gimnazjum w Mokobodach.
Yy, po co dzisiaj tutaj przyjechaliście?
Na dni otwarte szkołę wybrać.
I co, już wybraliście, czy jeszcze się wahacie?
Oj, raczej się wahamy, ale tutaj jeden z kolegów jest przekonany.
Jak tutaj gimnazjalistom, któ- którzy was dzisiaj odwiedzają, idzie gra w koło fortuny? Ta fortuna się do nich uśmiecha, czy nie?
Y, Tak, już wygrali trzy książki na samym początku, więc y, rewelacyjnie im to idzie, naprawdę.
Y, Czyli jest szansa, że przyjdą do was inteligentni ludzie, tak?
Mamy taką nadzieję. <laughs> Jak na razie się tak zapowiada.
Mam piękny strój, dostałam od naszej pani od rosyjskiego, naprawdę bardzo reprezentatywny, a ja się w nim bardzo dobrze czuję.
Y, Jak zainteresowanie waszym stoiskiem?
W miarę, w miarę jest zainteresowanie, chociaż y, większość teraz uczniów y, mało się interesuje językiem rosyjskim.
Uważasz, że dobrze robią, nie interesując się językiem rosyjskim?
Y, nie, to właśnie bardzo źle, bo powinniśmy się uczyć y, języków y, właśnie obcych.
Dobrze, co wy tutaj macie? Poopowiadajcie mi trochę.
Mamy matrioszki, mamy różne y, kuchenne rzeczy, bałałajka, <laughs> tak. Y, I różnych ciekawych elementów związanych z tradycją rosyjską. I
I ktoś umie grać na bałałajce? W ekonomiku?
Nie, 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 nie. To jest taki rekwizyt.
Wy same jesteście w klasie z językiem rosyjskim?
y, nie. Mamy grupę i y, jest w zależności od wybo- wybór rosyjski, niemiecki i my klasami grupy.
Okej.